To bardzo ważne, by w tych takich bardzo złożonych czasach, po pandemii, w czasie wojny w Ukrainie, przy takich wyzwaniach jak katastrofa klimatyczna, szukać form rozmowy z mieszkańcami o tym, co najważniejsze, jakie są nowe, zmieniające się przecież wyzwania i oczekiwania mieszkańców. Mamy bardzo wiele dobrych doświadczeń w zakresie partycypacji. Będziemy dzisiaj w czasie tej konferencji dzielić się naszymi doświadczeniami, ale też rozmawiać z naszymi partnerami, jak nowocześnie, skutecznie, w sposób najbardziej otwarty, jak w sposób bardzo taki szeroki prowadzić konsultacje społeczne, jak rozmawiać i wciągać do mieszkańców do procesów decyzyjnych, ale także jak korzystać z wiedzy eksperckiej, by tak wypracowane decyzje były optymalne.
Dzisiejsze seminarium nie przypadkiem zorganizowane jest w UrbanLabie, czyli miejscu, projekcie, który właśnie służy dyskusji, dialogowi z mieszkańcami. Kryzys klimatyczny, pandemia, wojna to wyzwania, przed którymi stanęliśmy wszyscy, zarówno władze samorządowe, jak i mieszkańcy. I nasze doświadczenia pokazują, że właśnie włączanie mieszkańców w rozwiązania, w diagnozowanie sytuacji, w kreowanie pomysłów, w jaki sposób odpowiadać na nowe wyzwania, wreszcie w realizację tych pomysłów jest najskuteczniejszą metodą zarządzania i tak właśnie staramy się postępować.
Mieszkaniec musi mieć przekonanie, że to, żeby mówił do miasta, ma sens, a to przekonanie płynie z tego, że jest słuchany. Niekoniecznie zawsze wysłuchiwany, bo to nie w każdej sytuacji jest możliwe, ale że jest słuchany, że nie mówi do ściany, że jego aktywność ma jakiś sens. Po drugie, stworzyć mu przyjazne warunki, bo nawet ten mieszkaniec, który chce się angażować w sprawy swojego miasta i który sens w tym widzi, nie zrobi tego, jeżeli będzie to kolidowało z jego życiem prywatnym czy zawodowym na zasadzie bliższa ciału koszula. Będą problemy, które silniej go zaangażują.
Na początku lat 90., jak zaczęliśmy w Polsce odbudowywać samorząd, koncentrowaliśmy się na jakości zarządzania. Byliśmy menadżerami. Dzisiaj już wiemy, że dużo ważniejsze jest budowanie relacji z naszymi mieszkańcami, bo zarządzanie możemy powierzyć komuś innemu, kto się na tym zna lepiej, ale nie ma mandatu. Natomiast my sami powinniśmy wspólnie z mieszkańcami rządzić naszymi lokalnymi sprawami.
Podstawowy kontekst to jest przygotowanie do Światowego Forum Miast, które się będzie odbywało. Mamy taki cykl spotkań. Jednym z tematów, który chcieliśmy poruszyć, jest właśnie dialog i komunikacja. I oczywiście myśleliśmy o tym już dużo wcześniej, no ale teraz mamy konkretną sytuację, gdzie ten dialog i komunikacja są jeszcze ważniejsze, no bo mamy kryzys uchodźcy, mamy obcych gości, którzy do nas przyjechali, którym nie jest łatwo się komunikować, z którymi nie jest łatwo się komunikować, o których różne opinie zaczynają się pojawiać w społeczeństwie, musimy umieć sobie z tym radzić. A Gdynia jest w ogóle takim miejscem predysponowanym do tego, żeby o tym rozmawiać, no bo ma naprawdę dobre osiągnięcia.